Już jest? A, to będę widział. Proszę Państwa, dzień dobry. Jesteśmy już na, wi- na wizji. Yy, Chciałbym Państwu przywitać pana sekretarza, panią skarbnik na naszej sesji. Proszę Państwa, otwieram pięćdziesiątą trzecią sesję Rady Miejskiej Ozorkowa. Przepraszam, dzisiaj jestem w zastępstwie, pierwszy raz, a może delikatny stres, no ale trudno. Po wczorajszych Mistrzostwach Świata w finale, także witam Państwa, Państwa radnych, jeszcze raz dziękuję. Proszę Państwa, jak powiedziałem, otwieram obrady pięćdziesiątej trzeciej sesji Rady Miejskiej w Ozorkowie. Na, prosiłbym o sprawdzenie kworum. Dziękuję. Na stan piętnastu radnych jest nas trzynastu, a więc mamy zdolność podejmowania uchwał. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, wraz z programem żeśmy dostali, znaczy program żeśmy dostali dzisiejszej sesji, która została zwołana przez pana burmistrza miasta Ozorkowa, pana Jacka Sochę. Czy mamy Państwo do tego programu jakieś uwagi? Proszę, panie sekretarzu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący, Wysoka Rado. W imieniu pana burmistrza bardzo proszę o wprowadzenie do porządku obrad dodatkowej uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dotyczy to kwoty sześć tysięcy sto osiemdziesiąt pięć złotych i osiemdziesiąt pięć groszy. Na to składają się darowizny, które zostały nam przekazane, aby je wprowadzić do budżetu, oraz kwota związana z wydatkami dla podmiotów wrażliwych, aby zaspokoić wszystkie złożone wnioski do końca roku. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Czy Państwo też mają jakieś uwagi do dzisiejszej programu, dzisiejszej sesji? Nie widzę, to prosi, prosiłbym o przegłosowanie tej uchwały. To jest to, co było powiedziane przez pana sekretarza dotyczące podjęcia uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Proszę, kto jest Państwa za?
Dziękuję. Głosowa...
Chwileczkę, jeszcze dwie osoby nie zagłosowały.
A, jeszcze. Jeszcze, tak, przepraszam. Głosowało trzynaście osób, nikt się nie wstrzymał, nikt nie jest przeciw. Dziękuję bardzo. Projekt uchwały został przyjęty i zostanie on zapisany pod liczbą sześćdziesiąt trzy przez czterysta dwadzieścia sześć przez dwadzieścia dwa i będzie on procedowany w punkcie czwartym. Dziękuję. Przechodzimy do punktu trzeciego. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa na rok dwudziesty drugi. Proszę Państwa, kto jest z Państwa za? Kto jest przeciw? Czy ma, ma pan, mają Państwo jakiś głos? Jakaś jak dyskusja? Nie widzę, nie słyszę. Dziękuję. Zamykam dyskusję. Przechodzimy do głosowania. Jeszcze.
Jeszcze pan Małgosia.
Jeszcze Pani Małgosia. Tak. Jeszcze, jeszcze. Jest. Dziękuję. Głosowało, głosowało nas trzynastu radnych. Nikt się nie wstrzymał, nikt nie, nie, nie był przeciw. Uchwała zostanie, została podjęta, zostanie zapisana za, za liczbą dziennika sześćdziesiąt trzy czterysta sześćdziesiąt dwa przez dwadzieścia dwa. Dziękuję. dwadzieścia pięć, przepraszam. dwadzieścia pięć, przepraszam. Przechodzimy do punktu... Już? Dlaczego? Tak, tak. Przechodzimy do punktu czwartego. To jest dodatkowy projekt złożony przez pana sekretarza dotyczący on podjęcia uchwały w sprawie zmiany budżetu miasta Ozorkowa na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Otwieram dyskusję. Nie widzę. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Zamykam dyskusję. Proszę Państwa, proszę, przystępujemy do głosowania. Jest wszyscy. Dziękuję. Dziękuję. Głosowało trzynaście osób. Nikt nie był przeciwny, nikt nie był za. Tak, proszę? Tak. Nie. Głosowało trzynaście osób. Nikt nie był przeciwny, nikt, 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 nie, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została podjęta, zostanie ona zapisana. Zostanie ona zapisana jako sześćdziesiąt trzy przez czterysta dwadzieścia sześć przez dwadzieścia dwa.
Proszę Państwa, przechodzimy do punktu piątego. Punktu piątego to jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miasta Ozorków na lata dwa tysiące dwudziesty drugi do dwa tysiące trzydziestego z autopoprawkami. Proszę, pań, pani skarbnik, bo widzę, zgłasza się.
Panie Wiceprzewodniczący, Wysoka Rado, proszę przyjąć autopoprawkę w związku z dodatkową uchwałą w zakresie zmiany budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Zmienia się po stronie w załączniku numer jeden i w objaśnieniach w związku z wprowadzeniem kwoty sześć tysięcy sto osiemdziesiąt pięć osiemdziesiąt pięć groszy po stronie dochodów i wydatków. W tym zakresie również zmian w zakresie grupy wynagrodzeń i pochodnych w związku z kosztami obsługi wydatków związanych z podmiotami wrażliwymi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani skarbnik. Czy ma, mają Państwo jakieś uwagi do przedstawionej uchwały i, i autopoprawki? Otwieram dyskusję. Nie ma. Dziękuję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy, proszę Państwa, do głosowania powyższej uchwały. Dziękuję. Za powyższą uchwałą głosowało trzynaście osób. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała została przyjęta i zostanie ona zapisana sześćdziesiąt trzy przez czterysta dwadzieścia siedem przez dwadzieścia dwa. Dziękuję. Proszę Państwa, przystępujemy do punktu szóstego. To jest podjęcie uchwały w sprawie zmiany stawek opłat za zajmowanie pasa drogowego dróg gminnych na cele niezwiązane z potrzebami zarządzania drogami lub potrzebami ruchu drogowego. Otwieram dyskusję w tej, tej materii, w tej sprawie przedstawionej uchwały. Nie ma. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania. Dziękuję. Głosowało nas trzynaście osób za. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał. Uchwała zostanie przy-, została przyjęta i zostanie ona zapisana pod numerem sześćdziesiąt trzy czterysta dwadzieścia osiem przez dwadzieścia dwa. Dziękuję. No, siódme. Proszę Państwa, przystępujemy do procedowania uchwały punktu siódmego, to jest uchwały w sprawie zmian stawek opłaty targowej. Otwieram dyskusję.
Nie widzę, nie słyszę. Przystępujemy do głosowania. Głosowało trzynaście osób. dwanaście osób było za, jedna, jedna osoba się wstrzymała, brak głosów przeciwnych. A, przepraszam, jeden przeciw, jeden. Uchwała została podjęta i zostanie ona zapisana przed numerem sześćdziesiąt trzy przez czterysta dwadzieścia dziewięć przez dwadzieścia dwa. Dziękuję. Proszę Państwa, doszliśmy do, doszli do punktu ósmego. Zamknięcie obrad. Dziękuję Państwu. Zamykam obrady dzisiejszej sześćdziesiątej trzeciej sesji miasta Ozorkowa. Dziękujemy.